Handsome and lethal.
SIGVALD WSPANIAŁY, często zwany po prostu księciem Sigvaldem, znany też jako
Książę ze bajki.
oraz książę Hordy Dekadencji. Jest jednym z najbardziej znanych czempionów Slaanesha i władców chaosu w Starym Świecie, uczynionym legendą dzięki swojej sprawności na polu bitwy i swojej niepokojącej, a zarazem anielskiej urodzie. Choć wydaje się mieć nie więcej niż 16 lat, SIGVALD WSPANIAŁY plugawi świat śmiertelnych od ponad 300 lat, a zatem jest legalny.
Sickly, sinful spectacles stand, shuffle, shamble, and saunter shamelessly in mine scandalized sight. I suggest a solution. Surely such sedition should sour and succumb to SIGVALD, the salacious, scandalous, and sensational servant of Slaanesh! Son of Succubi, scion of sordid acts and slayer of squalid serfs! See how I stroll, stride, swagger and swirl, spin, slash, and stab at stupid, senseless scum! Soon they shall swoon, shall seek solace and death from sundry torments wrought on them by my strategic, severing, scintillating shower of shimmering strikes! Send for the sword! Summon Sliver Slash!
Każdego, kogo książę uważa za brzydkiego, prostackiego lub irytującego, skazał na ostrze miecza, czasem likwidując całe miasta dla kaprysu. Slaanesh rozpieszcza swojego przybranego syna jak pobłażliwy ojciec, a dzikie ekscesy Sigvalda tylko służą temu, by jeszcze bardziej wkupić go w łaski mrocznego księcia. Znużony i kapryśny w skrajnościach, SIGVALD WSPANIAŁY zawsze dąży do zgłębiania nowych sposobów wymierzania okrucieństwa w swoich podbojach. Inspiruje fanatyczne oddanie w swoich wyznawcach, bo wiedzą, że po bitwie mogą zaspokoić swoje najbardziej nieświęte żądze bez żadnych ograniczeń. Będąc uosobieniem piękna zewnętrznego, ale całkowitej zgnilizny moralnej i piękna wewnętrznego, jedzie na czele armii całkowicie oddanych wyznawców, którzy bez namysłu oddaliby za niego życie. Dziesiątki egzotycznych kobiet zaspokajają każdą jego zachciankę i pragnienie, a jego elitarna gwardia honorowa, zwana Lustrzaną Strażą, nosi lustrzane tarcze, dzięki którym SIGVALD może przez cały czas pławić się we własnej boskiej chwale.
Tak wielki jest samozachwyt Sigvalda, że nawet wzywa swoich stronników, by asystowali mu ze swoimi lustrami w samym środku bitwy, strojąc się i mrucząc mu komplementy, podczas gdy ludzie walczą i giną wokół niego.
Ah, my loyal minions. Over the way stands something I want, I need. Beatific mail, wasted on the clueless worm who wears it. It is only right I take it from him. And if you, my serfs, die in agony during the attempt, then know that I'll feel your pain. Why, I will relish it! To the champion in my armor. Yes, you may have heard of me. I am SIGVALD the Magnificent, the Geld Prince of Slaanesh. I do not blame you if hearing my name has caused you to avoid your bowels. Just make sure the auric armor is clean when I come to take it. You could hand it straight over, of course, but I have seen your kind before. You will be irksome and make me fight for it. No matter, I could do with a workout. But do not overvex me, or your death cry will be especially shrill. And I do hate to taint my ears with such cacophonic nonsense, if I can bear it!
Zbroja płytowa Sigvalda pozostaje niezniszczona przez wiek ani najmniejszą plamkę brudu, a ciepłe, pachnące powietrze otacza go nawet podczas najgwałtowniejszej zamieci. Sama ziemia zmienia swój kształt, pozwalając Sigvaldowi przejść, a jego stopy unoszą się cal nad powierzchnią świata, tak że jego butów nigdy nie dotyka błoto ani krew z pola bitwy. Pokonał wojowników dwukrotnie większych od niego pogardliwym machnięciem rapiera, gdyż SIGVALD Wspaniały jest wybranym potomkiem Slaanesha, a każde jego życzenie zostaje spełnione w zamian za wieczną deprawację. Każda cząstka we wszechświecie jest przyciągana i odpychana przez pozostałe. Od małych cząstek materii, które tworzą twoje ciało, po odległe płonące gwiazdy, które przemierzają nocne niebo, wszystko jest w ciągłym ruchu. Ruch jest kluczem, baronie. We wszystkim. Czy rozumiesz? Stagnacja jest jedynym prawdziwym zagrożeniem dla każdego z nas. Stagnacja, bezruch i nuda. SIGVALD był kiedyś synem potężnego wodza Norsemenów, którego mroczne pragnienia skłoniły go do cielesnych i nienaturalnych czynów. Gdy ze związku wodza z jego własną siostrą narodziło się dziecko, Bękart był naprawdę przystojny. Jego włosy były jak przędza złota, a skóra nieskazitelna, z wyjątkiem małego rogatego znamienia na tylnej części szyi.
Na początku spełniało się każde życzenie Sigvalda, jednak ekscesy księcia w końcu stały się zbyt nieprzyzwoite nawet dla jego ojca, a kiedy odkryto jego zamiłowanie do ludzkiego mięsa, SIGVALD został wygnany. Księciunio udawał zdziwienie, ale gdy jego ojciec poszedł spać, SIGVALD zabił go jego własnym ostrzem. Księciunio opuścił plemię, uznając, że mężczyzna jego kalibru odnajdzie się na pustkowiach chaosu. I odnalazł się, ale nie poprzez uczciwą pracę. Zanim nastał kolejny świt, młody wojownik miał nowego patrona w postaci Slaanesha, boga przyjemności i bólu, który uznał norskańskiego księcia za mężczyznę o identycznym czarnym sercu. Tylko jego brat krwi, Odrun, towarzyszył mu wówczas na wygnaniu. Pierwotnie SIGVALD i jego brat krwi służyli w orszaku czempiona Slaanesha, Ainvara, dopóki Ainvar nie zdecydował się przedstawić Sigvalda swojemu patronowi. Natknął się na małą dolinę położoną pomiędzy niewielkim pasmem górskim, głęboko w sercu pustkowi chaosu. To tutaj znalazł spokojny i piękny krajobraz, całkowicie osłonięty od okropności szalejących w północnym piekle. To stąd SIGVALD, pragnąc doskonałości, oddał swoją duszę demonowi Slaanesha, znanemu tylko jako Belus Pul. W zamian za patronat SIGVALD obiecał demonowi, że spełni swoje marzenie i pozwoli sobie na każdy rodzaj dekadencji, bez względu na to, jak nieznaczący. Kiedy jego dusza została sprzedana demonowi, SIGVALD otrzymał moc potrzebną do zdobycia wszystkiego, czego zapragnął. Odrun odmówił i zamiast tego został ukarany zmutowanym ciałem, chociaż zachował swój umysł. W odpowiedzi na objęcie przez Sigvalda stanowiska czempiona chaosu Slaanesha, Khorne ukarał plemię, które wychowało Sigvalda, wstrzymując swoją przychylność tak długo, jak SIGVALD żył. Plemię skurczyło się i wkrótce było znane tylko jako Upadli.
Niezliczone, nędzne miliony istot harują w ciemności i umierają codziennie. Nieznani. Nic innego jak pchły w truchle historii. Podczas gdy ty, Sigvaldzie, otrzymałeś miejsce w największej ze wszystkich gier. Masz szansę rozpalić światło w całym tym żałosnym śmietnisku. Czy nie widzisz? Cały nieskończony potencjał wszechświata zawarty jest w twojej małej, błogosławionej postaci.
Gdy upłynęło pierwsze stulecie jego życia, SIGVALD z hordą dekadencji zdołał zdobyć pozłacany pałac, twierdzę chaosu na północy pustkowi chaosu blisko ruin północnej bramy polarnej. Przez 200 lat SIGVALD i horda dekadencji mieszkali w pałacu, udając się na wyprawy w świat tylko wtedy, gdy był w nastroju.
Książę ze bajki
Na swoim dworze SIGVALD zgromadził ogromne skarby, które przykuły jego uwagę, gromadząc je w pałacu, a następnie pozwalając im gnić, gdy jego uwaga zwracała się gdzie indziej. Wyruszał także w celu schwytania pięknych dziewcząt, aby wziąć je za żony, paląc miasta w ich pokoni tylko po to, by stracić zainteresowanie, gdy obiekt jego pragnień znalazł się wreszcie w pałacu. Jeśli zaczęły wykazywać oznaki starzenia się, usuwał ich skórę i zamykał w porcelanie, aby zachować ich piękno na zawsze. Przez cały ten czas spędzony na orgie ze zdobycznymi żonami zaniedbywał swoje siły, a w jego służbie pozostało zaledwie 1000 wojowników. To się zmieniło dopiero, gdy przyłączył do swoich szeregów barona Gustawa Schillera, upokorzonego szlachcica z Imperium. Baron pragnął żony Sigvalda, księżniczki Freydis, i powiedział Sigvaldowi, że sąsiedni czempion chaosu, Mordhuk, kradnie część jego ziemi i jest w posiadaniu artefaktu wielkiej mocy, czaszki zabranej bezpośrednio z tronu Khorna. Oblegając Ur, twierdzę Mordhuka, SIGVALD jechał powietrznym rydwanem zaprzężonym w wielkie białe orły i wylądował na ścianach. Podczas gdy piekielne działa wojowników Khorna zbierały straszliwe żniwo wśród jego zwolenników. Wysyłając samotnie zespoły strzeleckie, jego żołnierze zdołali zająć pierwszy krąg. Jednak ich nieliczna grupa nie zdołała przeciwstawić się obronie bastionu chaosu. Odmawiając zaakceptowania porażki, SIGVALD zamiast tego odważył się spotkać ze swoim demonicznym patronem, aby targować się o moc niezbędną do zdobycia tego, czego chciał. Po przybyciu do zagajnika Belusa Pyla, demon upomniał Sigvalda za zaniedbanie. Pomógłby mu jedynie, jeśli książę zdołałby przejść 3 próby. Pierwsza polegała na zdobyciu jednego z pazurów Galaraucha, pierwszego smoka chaosu. Wbrew wszelkim przeciwnościom SIGVALD i to, co pozostało z jego drużyny wojowników, dokonali tego czynu, obracając smoka przeciwko sobie samemu, gdy użyli elfickiej pieśni, by wywołać wspomnienia Galaraucha z czasów, gdy był dumnym smokiem służącym Ulthuanowi. Jednak podczas walki SIGVALD odniósł ciężkie rany, a następnym zadaniem było zabicie Bargau, istoty sięgającej czasów sprzed wielkiego kataklizmu. Tylko ze swoim zaufanym sprzymierzeńcem Modrunem SIGVALD dotarł do przeklętego lasu, w którym przebywała istota. Chociaż nie miała duszy i nie mogła zostać zabita w tradycyjny sposób, SIGVALD podpalił las, który był jej domem, przerywając jej więź ze światem śmiertelników.
Ostateczna próba polegała na przedstawieniu jego nagiego ducha Slaaneshowi, wchodząc do samej domeny chaosu przez błyszczącą bramę. Pomimo ostrzeżeń Odruna, SIGVALD podjął próbę otwarcia bramy, która zakończyła się tym, że jego ciało zostało pożarte przez płomienie. W domenie chaosu dusza Sigvalda ponownie przeżyła wydarzenia, które doprowadziły go do oddania się Slaaneshowi. Stanął twarzą w twarz z samym bogiem chaosu, który pojawił się w najpiękniejszej formie, jaką SIGVALD mógł sobie wyobrazić. Swojej własnej. Slaanesh powiedział mu, że nie jest brutalem bez serca i że jeśli naprawdę chce umrzeć lub znaleźć sposób na powrót do swojego dawnego życia, zgodzi się na to. Jednak SIGVALD, ożywiony czystym pięknem Boga noszącego jego własną twarz, poprzysiągł, że będzie żył ponownie, aby zasmakować przyjemności fizycznej egzystencji. A Slaanesh obdarzył go nowym śmiertelnym ciałem, jeszcze doskonalszym niż to, które spłonęło na popiół, a także lustrzaną zbroją płytową i magicznym mieczem wykonanym specjalnie dla niego. Slaanesh zastąpił także Belusa Pyla na stanowisku patrona Sigvalda, uwalniając Sigvalda, by mógł zemścić się na demonie za poprzednie upokorzenia. Powracając do pozłacanego pałacu w swoim nowym ciele, SIGVALD zastał oblegającego armię Mordhuka. Zdeterminowany, by w końcu odebrać swoją nagrodę, czempion chaosu olśnił siły wroga samym swoim czystym pięknem, by stawić czoła czempionowi Khorna. Został zaatakowany przez resztki swojego byłego plemienia, upadłych, ale rycerze chaosu służący wcześniej Mordowi Hukowi zwrócili się przeciwko nim, siekając ich do ostatniego człowieka. Z pomocą lojalnego Odruna Sigvaldowi udało się odnieść zwycięstwo. Podczas uroczystości zwycięstwa, która potem nastąpiła, pozostałe siły Sigvalda zburzyły pozłacany pałac, ale księcia już to nie obchodziło. Czaszka, którą baron Gustaw Schiller twierdził, że jest zabytkiem Khorna w posiadaniu Mordhuka, okazała się po prostu zwykłą czaszką, kłamstwem wymyślonym przez Schullera, by mógł uciec z żoną Sigvalda, Freydis. Jednak dla Sigvalda wszystkie te rzeczy miały teraz jedynie drugorzędne znaczenie. Zamiast tego zdecydował się opuścić swój pałac i udać się na południe, aby na własne oczy zobaczyć stolicę imperium – Altdorf. Moje piękne dzieci! Długo wystarczyła nam bezczynność. Między nami stworzyliśmy idyllę, takiej jakiej świat jeszcze nie widział. Całe narody ludzi przyszły i odeszły, nigdy nie śniąc o takich przyjemnościach. Nikt nie doświadczył tego, co my. Nikt nie zrobił tego, co my.
W roku 211 panowania 11 króla Feniksa Ulthuanu, czyli w 2374 roku kalendarza imperialnego, od dawna odczuwając żal, że mieszkańcy Ulthuanu słyną z bogatszych i bardziej złocistych włosów niż on, książę SIGVALD popłynął statkiem na Ulthuan, a jego celem było oskalpowanie każdego elfa, który stanie mu na drodze. Wraz z nim podróżowała armia żądnych krwi wojowników chaosu, których nie obchodziło, dlaczego SIGVALD wszczął wojnę w Królestwie Wysokich Elfów, dopóki można było zgarnąć łupy i zdobyć chwałę mrocznych bogów. Księżniczka Eldyra, sama w sobie będąc generałem, poprowadziła kontratak Asurów. Początkowo niepewna wielkości hordy chaosu, Eldyra zdecydowała się nękać siły zmierzające w głąb lądu. Jeźdźcy Rydwanów mieli za zadanie wytropić i wyeliminować zwiadowców Sigvalda, podczas gdy wojownicy cienia przeprowadzali śmiałe, nocne napady, aby zniszczyć zapasy, wyrżnąć konie i zabić poruczników czempiona Slaanesha. Na polecenie Eldyry zaklęcia ukrycia przesłoniły miasta, obeliski geomancyjne i rezydencje przed nadchodzącym wrogiem. Zmęczone i oślepione, wojsko Sigvalda wkrótce zagubiło się w górach Kotik. Nastąpił rozłam wśród szeregów sił chaosu, ponieważ było mało łupów i zupełnie brakowało chwały w znoszeniu śmiertelnych ataków wojowników cienia. SIGVALD musiał pokonywać coraz częściej rzucane wyzwania wobec swojego przywództwa, ale duma nie pozwoliła mu zawrócić ani skompromitować swoich celów. Wkrótce zabił tylu swoich poruczników, ile wojownicy cienia, którzy utrudniali jego marsz. To właśnie w trakcie jednej z takich walk na śmierć i życie, rozpoczętej przez potężnego brutala o imieniu Dranak Spijacz Krwi, Eldyra wreszcie przypuściła atak. Wielkie formacje srebrnych hełmów dzierżących włócznie i powiewające sztandary przebiły serce armii chaosu, zabijając wielu Norsemenów, zanim ci zdążyli się nawet zebrać. Nawet wtedy wojownicy chaosu mogliby zwyciężyć, gdyby SIGVALD znalazł w sobie siłę, by na kilka godzin odłożyć swoją wrogość do spijacza krwi. Tak się nie stało i odmowa Sigvalda zatrzymania pojedynku na śmierć i życie z powodu tak błahego wydarzenia jak atak wroga bardzo drogo kosztowała jego armię. Wraz z nadejściem zmroku wysokie elfy odniosły miażdżące zwycięstwo. Spijacz krwi padł pod srebrnym ostrzem Sigvalda, a to, co pozostało z armii chaosu, rozproszyło się i uciekło. Co do samego Sigvalda, po prostu oddalił się w końcowych etapach bitwy, ścinając wszystkich, którzy próbowali go zatrzymać. Smak krwi Dranaka przypomniał księciu o szczególnie cierpkiej butelce bretońskiego wina, które kiedyś próbował i nagle zdecydował się zemścić na jego twórcach.
W 2514 roku kalendarza imperialnego SIGVALD złamał paznokieć na zbroi kapłana bitewnego, prowadząc swoje armię do Ostlandu. Poinformował swoich poruczników, że odpowiednio zemści się na tej prowincji, ale tak naprawdę
Książę ze bajki.
zwołał swoje sługi, aby odzyskali skamieniałą czaszkę strażnika tajemnic Slaanesha, leżącą pod kapliczką czaszek na południe od granicy Ostlandu. Za pomocą czaszki miał nadzieję przemienić swoje ciało w marmur, aby takie skazy już nigdy się nie powtórzyły. W 2518 roku kalendarza imperialnego SIGVALD zrównał z ziemią miasteczko Hamburg, ponieważ nie smakowało mu tamtejsze wino. W nieokreślonym momencie SIGVALD udał się do Arabii, gdzie spotkał Arkana Czarnego. Nie mam nawet mojego chłopca do noszenia miecza, ani moich lustrzanych eunuchów! Jak można oczekiwać, żebym walczył bez moich lustrzanych eunuchów? Archaon, 13. i ostatni wszechwybraniec chaosu, zwerbował Sigvalda do swojej sprawy, aby sprowadzić czas końca, wynosząc go na swojego zastępcę, aby reprezentował wyznawców Slaanesha w połączonych armiach bogów chaosu. Pod dowództwem Sigvalda armie chaosu spustoszyły Kislev, a nawet Slaanesh był pod wrażeniem coraz bardziej pomysłowych aktów rzezi i upodlenia, jakie SIGVALD wywoływał. Po tym jak siły Archaona zdobyły miasto Middenheim w 2527 roku kalendarza imperialnego, SIGVALD był obecny razem z Wulfrikiem Wędrowcem i Valnirem Żniwiarzem, gdy Valten, Herold Sigmara, wkroczył do zrujnowanego miasta, by zabić Archaona. Gdy Valnir i Wulfrik zaczęli sprzeczać się o to, kto pierwszy stanie do walki z Valtenem, SIGVALD stracił zainteresowanie i odszedł, by nacieszyć się tym, co pozostało z miasta. Podczas ostatecznej bitwy o Middenheim Archaon przywołał Sigvalda z jego sal przyjemności pośród ruin Parawonu. Jeśli chodzi o Sigvalda, wojnę czasu końca można było pozostawić innym, o ile mógł on spędzić ostatnie godziny świata śmiertelników na uczcie deprawacji. Jednak SIGVALD wiedział, że nie należy przeciwstawiać się wszechwybrańcowi i dlatego przygotowywał się do walki z Legionem Zagubionych w ruinach Middenheimu, dowodzonym przez nieumarłego upiora i mortarchę rozpaczy, Krella. SIGVALD poczuł się szczególnie urażony, gdy został sparowany z królem trolli, Trogiem, aby bronił centrum linii chaosu. Doszło między nimi do starcia w ruinach zrabowanej świątyni Ulryka. SIGVALD pozostawił króla trolli na śmierć, będąc nieświadomym lub nie przejmując się zdolnościami regeneracyjnymi wszystkich trolli, zanim dołączył do walki. Poprowadził legion demonetek i kurgańskich wojowników chaosu do walki z upiorami pod dowództwem Krella. W dawnym czempionie Khorna, jakim był Krell, obudziła się stara nienawiść do Slaanesha, starsza niż Imperium. Rozpoczął się pojedynek, ale Krell kontynuował walkę, nawet gdy miecz Sigvalda, srebrny bicz, zatonął w jego torsie.
Kiedy próbował uwolnić swoje ostrze z martwego ciała Krella, otrzymał ciężką ranę na głowie, która zniszczyła lewą połowę jego twarzy.
Książę z bajki.
Jej odbicie widział we własnej, odrzuconej tarczy. W tym momencie SIGVALD wpadł w szał, ogarnięty wściekłością bardziej przystającą czempionowi Khorna. Nawet gdy topór Krella roztrzaskał srebrny bicz, SIGVALD skoczył do przodu i powalił go na ziemię. Uderzając złamaną rękojeścią srebrnego bicza w oczodoły Krella, SIGVALD gołymi rękami rozbił czaszkę upiora w pył, krzycząc nienawistnie, gdy jego własne palce łamały się przy każdym zadanym ciosie. Kiedy otaczające go magiczne światło Krella przygasło, powodując ostateczną śmierć, SIGVALD padł na plecy i odkrył, że jego ręce są zmiażdżone i zakrwawione, w wyniku czego prawdopodobnie nie jest w stanie nawet władać bronią. Jednak SIGVALD nie musiał długo żyć ze swoim oszpeceniem. Kiedy wykrzykiwał swoją rozpacz i gniew w niebo, głowica kamiennego młota uderzyła w bok jego głowy, rozbijając mu czaszkę i rozpryskując tkankę mózgową na zimne zwłoki Krella. Król trolli Trok zmienił Sigvalda w nic innego jak krwawą miazgę, odpłacając się za poprzednią porażkę z rąk aroganckiego
Księcia z bajki.
po czym oddał mocz na jego zrujnowane zwłoki. Pomimo tego, jak wiernie SIGVALD służył Slaaneshowi za życia, mroczny książę chaosu jest zbyt próżny, aby przyjąć do siebie duszę, która doświadczyła tak poniżającego końca. Osobistym godłem Sigvalda jest okrąg otoczony półkolem, z linią wychodzącą ze środka, otoczony spiralami płatków lilii. Srebrny bicz. Miecz księcia Sigvalda, wykuty z kawałka ostrza samego Slaanesha. Porusza się jak rtęć, powalając wrogów serią błyskawicznych ciosów. Złota zbroja. Złota zbroja to rzeźbiona zbroja płytowa wykuta z zaczarowanego złota. Macki ciemnej energii nieustannie pieszczą skórę noszącego, odmładzając jego ciało i zamykając rany delikatnym dotykiem.
Handsome and lethal.